Dzień dobry, dzień dobry, kochani widzowie. Przyjechało do nas B M W X cztery M. M Competition, pięćset dziesięć koni mechanicznych. Pan na co dzień jeździ X jeden z silnikiem N dwadzieścia. Przejechał się tym samochodem i powiedział, że na każdych światłach trzęsą mu się nogi. <laughs> Że się boi tego samochodu. W każdym razie auto przyjechało do nas. Zrobimy diagnostykę, bo robił sobie skanowanie jakąś aplikacją i tam był jakiś dziwny błąd e, niskiego ciśnienia oleju, więc się troszeczkę zdenerwował. No, pff, każdy by się zdenerwował, prawda? Jak jest niskie ciśnienie oleju. I przyprowadził samochód do nas. Ja od razu w tym miejscu chcę Wam powiedzieć, że tablice są zastępcze motokuncik, ponieważ właściciel nie chciał, żeby prawilne, że tak powiem, yy, tablice rejestracyjne były. Serdecznie zapraszam do oglądania odcinka. Co tam, Kamil, patrzysz z ciekawości?
No patrzę, jakie są tutaj opcje, no czy można się coś tam pobawić napędami na przykład. M konfiguracja. O, tu coś jakby było, to czekaj.
O, aha.
Czyli tutaj będzie.
O, nie.
Tyl-, tylko w-, a, ale to jest cztery W D i cztery W D Sport.
A, tak. Jeszcze się robi, tak?
No można już spojrzeć.
Rzeczywiście jest regulacja ciśnienia oleju.
Mhm.
Wahania. Kurde. No, trzeba przez to przejść.
Ob-, obecnie niedostęp-, nieobecny. Częstotliwość raz. Czy będzie tu ciśnienie tego oleju?
Jaki przebieg wtedy miał?
Tutaj jest.
A jaki ma?
czterdzieści dwa dwieście osiem. I to było osiemnastego listopada.
No samochód był na torze, z tego co wiem. I może się tak olej rozrzedził.
Ciśnienie oleju silnika trzy i trzy bara.
Widocznie było za mało, może powinno być, wiesz, więcej, nie? trzy i pół na przykład.
Wartość zadana? No nie wiem, nie wygląda na to. Tylko tu masz regulacja ciśnienia oleju, wahania ciśnienia, czyli mogło być za duże nawet.
No tak, masz rację.
Jak się ciśnienie gdzieś zrobiło w, w skrzyni korbowej czy coś.
Dobra, kasuj te błędy, jedziemy na próbę i tyle. Tutaj jeszcze będzie serwis robiony, jakieś inne rzeczy. Zakładamy tablicę i lecimy. Jedziemy od razu z tablecikiem. I na wolnych obrotach tutaj, zobaczcie sobie, Kamil wam pokaże. Weź tam zbliż. W granicach dwa, tak, dwa i siedem.
dwa i siedem.
Więc to może właśnie był problem, że było za wysokie, nie? Tak jak sam powiedziałeś, kurde.
A weź tak to tysiąc czterysta, jakbyś wziął obrotów. No tak, no i pokazuje trzy trzy, czyli tak jak tam było w zadanych, a miał trzy trzysta.
No.
Według odczytu, nie?
I pokazał, ale to wiesz, to jest jednorazowy jakiś błąd, nie?
No tak, no.
I to nie jest błąd, że wiesz, wywaliło gdzieś tam konewkę czy coś.
Aha. Nie, to ja to bym się nie przejmował tym, szczerze mówiąc.
Ja też bym się tym nie przejmował. Ja bym jeszcze zobaczył, czy y, może zmierzy nam y, poziom oleju.
Jeszcze tam była data, godzina, także klient będzie, jeśli to było tam faktycznie na tym.
Tak, będzie mógł... Tak, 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 na tym track dayu będzie trzeba z nim to y, skonsultować. Nie? Co, robimy pomiar?
Mhm.
O, nie zrobimy. Zrobimy jak wrócimy. Nie? Tak.
Olej ma niby dziewięćdziesiąt siedem stopni.
No ale wiesz jak to jest. Dziewięć, musi się przejechać i tyle. Kurde.
Duży afura.
Duża fura. Taka wiesz, taka prawdziwa Ema, nie? Wiesz, jeździliśmy tymi M-kami yy, E siedemdziesiąt, nie? M X pięć M. Ale to taka M K to jest taki pierwsza M K S U V, nie? Był. A tutaj to jest taka M K, no kurde, jakbyś normalnie jechał M cztery, nie?
Mhm.
Tylko taka trochę większa w środku.
Hm. Tu fajnie, że na gałce masz zmianę prędkości tego.
Tak, no w ogóle jest, wiesz, to wszystko jest dużo fajniej zrobione, nie? Wiesz, kluczyk wezmę. Może wrzucę. A jak ci się podoba w ogóle? Adrian, Adrian podszedł i mówi, nie, no bryła mi się nie podoba, ale zobaczył do środka i mówi, nie, no petarda.
Znaczy nie, no tak... Yy, W klasie, w kategorii suwan to fajnie wygląda, no nie ma co.
No nie ma co, no nie ma co, co gadać.
Jak ktoś lubi suwy, to okej, no. Mi to tam średnio akurat pasuje, że na sportowe auto taki S U V, ale no są gusta i guściki, no kurczę.
No i są na to klienci.
No.
Przede wszystkim, nie? No chyba po to, wiesz, B M W robi takie samochody, nie tylko B M W.
O.
Przecież tak samo Audi robi, nie? Jakieś te Q, S, S Q siedem, R S Q siedem, czy tam jakieś inne te Q trzy, nie wiem, ja się nie znam na Audi.
No nie tylko, nie no. Jest moda, żeby w ogóle auta były większe, wyższe i tak dalej.
I sportowe.
I, i suwy się w to idealnie wpasują.
Tak jest. Kurde, temperaturkę ładnie tu złapał. No i fajnie, bo masz, wiesz, wszystko tak jak trzeba, nie?
Mhm.
I on też pokazuje... Ee... O, czekaj, bo też nie przegapił, bo się tu, wiesz, a później ktoś będzie, będzie trąbił.
O. To ja patrzę na światła.
To są wymogi serwisowe, a tak naprawdę mnie interesują ciśnienia, nie? Bo to jest, to mi się podoba w M-kach, w ogóle w autach sportowych, że oprócz tego, że jest ciśnienie, to jest temperatura.
Mhm.
Wiesz, jaka jest temperatura opony, nie? I...
Ale wiesz co, bo jakiś czas temu ten y, y, nasz stały klient z twoich rodzinnych stron, y, jedziemy, y, to chyba G trzydzieści jest. Y, to jak samochód był nowy, to właśnie pokazywało z temperaturą i z, z ciśnieniami opony i gdzieś tam po którejś wizycie Z A S O y, te temperatury zniknęły i tylko ciśnienia pokazywało.
Aha.
I ja sprawdziłem sobie tablecikiem i była opcja, żeby uruchomić pokazywanie temperatur. Dzisiaj pokazywało. Więc myślę, że te samochody z czujnikami to to jest kwestia tylko wybrania opcji, nie?
Kurde, to co? O kurde.
Żeby była temperatura.
To aż jestem ciekaw, to muszę Mariki czwórką podjechać i może byś zrobił, czy jest taka możliwość, nie?
No, trzeba spróbować.
Znaczy, mi się to podoba, bo, bo wiesz, po, po tym jak, po tym jak ci rośnie, wiesz, yy, ciśnienie, no to wiesz, że ta opona ma wyższą temperaturę, nie?
Mhm.
Ale fajnie jak ci pokazuje. Zresztą widzisz, że teraz już tu było po dwanaście, już masz... O kurde. Ma ten gesty.
Gest.
Jest, jest kamerka tu? Bo to tu gdzieś, nie?
Co to kamerka to? Tu, tu jest ta kamerka.
Jest?
No jest.
Jest, okej. No właśnie, bo myśmy nie wiedzieli kiedyś, nie? A teraz już wszystko wiemy.
O.
Już jesteśmy mądrale.
Heh. Ja myślę,
Czekaj, zobaczę jak tam kamerka, tylko czy jest wszystko dobrze? Jest wszystko dobrze, nie?
ja myślałem, że to bardziej tu, w tym panelu, pod tym, pod...
Okej. Ja też myślałem, że, że dokładnie tutaj jest w tym, a on tutaj widzi, nie?
Y... Aha.
No bo wiesz, tu robisz tu na środku, bo możesz z tej strony, nie?
Aha.
Kurde.
I klient w ogóle przyprowadził, bo był umówiony z X jeden na wymianę wtrysków, nie?
Mhm.
I tak mówi, panie Adamie, zwariowałem. Co się stało? Kupiłem X cztery M, nie? A ja tak, no X cztery M, nie? Tak mówię, no przyjeżdżają do nas te M czterdzieści. A on mówi, nie, nie, to jest X cztery M. On mówi, da pan win, nie?
Aha.
Wrzucam, mówi, kurde, on mówi, no panie Adamie, zakochałem się w aucie. <laughs> Generalnie się nie dziwię, no jak ktoś jest fanem Xa, tak?
Mhm.
No to co się dziwić? Mówi, nawet na kanale u was szukałem i tylko właśnie te znalazłem z Gniezna taki klient tu jakiś tego, wiesz.
Mhm.
Jednak V osiem to V osiem, nie? Bo tutaj już czu, czuć tą masę, powiem ci. Jednak M trzy czy M cztery z tym silnikiem to zupełnie inaczej, nie? A tutaj jest tak...
Ale to jest rzędówka.
Tu jest rzędówka, tak.
No.
Tu jest ten sam silnik, co w M cztery i w M trzy, nie? Jak tam ciśnienie oleju?
No dobrze.
Dobrze, tak?
Tak.
No ciekawe, bo to, to był jednorazowy błąd po prostu, wiesz, no. Klientowi się nie dziwię, no odczytał, rzeczywiście, patrz, jednak apka mu dobrze odczytała, tylko odczytała jako błąd ciśnienia, tak, a nie regulacji.
Mhm.
A wiesz, błąd ciśnienia, no to sobie myślisz, kurde, za niskie, nie?
Znaczy, no bo był błąd wahania ciśnienia, nie?
Wahania, tak, tylko
Ale nie, nie wiadomo, czy w górę, czy w dół.
no właśnie, tego, no trzeba by pewnie przez to przejść, ale ja bym jakoś na razie tu nie panikował, no. Zostawił to do obserwacji, nie? Kurde, powiem ci, jedzie się jak Emą, tylko... <laughs> W ogóle tu jakieś sportowe klocki są założone, E B C z przodu.
Mhm.
Także ktoś tutaj ten samochód użytkował zgodnie z przeznaczeniem.
No bo w ogóle data produkcji samochodu to jest styczeń dwa tysiące dwudziestego, a data pierwszej rejestracji to jest czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Czyli półtora roku był przed pierwszą rejestracją.
Tak.
Ciekawe, czy wtedy miał jakieś kilometry już robione, czy nie?
Nie wiem, Kamil, bo ja wchodziłem w e, historię. Wiem, że e, zrobił, samochód zrobił tysiąc siedemset kilometrów i miał wymieniany olej.
I w którym to było roku?
Właśnie nie zwróciłem uwagi. E, wiesz, tak bardziej z, zwróciłem uwagę kiedy, tak?
Mhm.
I później jak wiesz, po tym pierwszym serwisie, no to tam został odblokowany, została odblokowana pełna moc i tak dalej, nie?
I później miał dwa razy olej wymieniony, nie?
Mhm.
A ma czterdzieści dwa tysiące, no to, to, no to co dwadzieścia, no. No ale teraz wymienimy. No to już będzie coś, nie?
Mhm.
Bo pan się też zdecydował na wymianę. Mm.
Hmm.
Znaczy ja powiem tak, fajnie się przejechać, ale czy chciałbym mieć taki samochód na co dzień, to... Mimo to, że mi się podoba czwórka, nie?
Mhm.
X cztery, zawsze o tym mówiłem i mówię, że się podoba. Adrianowi się nie podoba, tobie też się może nie podobać, no ale to każdy ma inny gust. I tak bym wolał M cztery albo M trzy.
Nie no, ja powiedziałem, że mi się podoba w kategorii suwa.
A, a, że ci się... A, no tak, to przepraszam. Zwracam honor. Proszę pana, jedziemy. No właśnie, w kategorii suwa, nie? Czuć taki zwarty jest i w ogóle, nie?
Mhm.
Ja powiem ci tak, mi nawet tu nie potrzeba zmieniać tych, wiesz, M czy coś, mi wystarczy tam, bo to, to, to już taki bajer, to ja też nie wiem.
No tak, no. To i tak szybszy nie będziesz od tej, tej, mimo że to jest tylko kliknięcie, nie?
Tak, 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 tak. Tylko tyle, że możemy tam sobie zrobić, wiesz, możemy sobie zrobić, o, żeby posłuchać jak, jak robi te
Między gazy.
międzygazy, bo to ja to uwielbiam, to jest po prostu petarda. A i tak, D K G to D K G, szczerze. Nie?
Mhm.
Co? Teraz widzisz, jaka jest różnica, co?
Mhm.
Jednak osiem H P tak mięciutko chodzi, nie? Gdzieś tam brakuje tej mechaniki takiej prawdziwej, co?
Ale kurde, ja pitole.
Co?
No idzie dobrze.
<laughs> Idzie dobrze, nie? <laughs> Wie, wiesz, w czym jest problem w takim samochodzie? Że nie czuć prędkości.
Aha.
I wiesz, nagle patrzysz na liczniki, mówisz, kurna.
I trzeba to wyhamować potem jeszcze, nie?
I tak, ja właśnie tak gdzieś tam zawsze mam z tyłu głowy, że trzeba wyhamować, nie? I tak nawet nie chcę jeździć tak na granicy. I co innego na tor pojechać, nie? I coś tam zobaczyć, ale tak.
Mhm.
Jak tam ciśnionko?
No dobrze, no. Chodzi cały czas na ten. Rośnie tak do sześciu i pół max.
O, to też ładnie, nie?
No.
Ależ to jedzie. Radość z jazdy, proszę pana.
Hm.
A pamiętasz przejażdżkę M cztery pierwszy raz? Co się źle czułeś aż?
Tak, tak, pamiętam.
Co tam, wiesz, przyspieszanie i ten?
No.
Już teraz nie robi to takiego wrażenia, nie?
Nie, ale też,
A wtedy pamiętasz, jak robiło?
też no ta M cztery ile jest lżejsza od tego, nie?
Tak, tak. No ale nieraz jeździsz ze mną jakimś szybkim wozem, nie? To już nie jest to, co... To już nie są te wrażenia, co kiedyś. Nie?
No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, czy to jest, czy to kwestia jest y, takiego doświadczenia. Myślę, że nie. Myślę, że ten, że tu po prostu jest cięższy samochód trochę i tak aż tak nie idziesz też jak tamtym, no bo nie pójdziesz w zakręcie tak jak tamtym, nie?
Nie, no, no właśnie nie chcę. A poza tym jest, wiesz, temperatury nam wzrosły, ale jest też, wiesz, niska temperatura na zewnątrz.
No tak, no jest pogoda, jest jaka jest.
Nie ma takiej, mimo że jest sucho, nie? To nie ma takiej przyczepności.
Aha. Myślę, że gdy tam, że w tamtej M cztery y, też by mnie bolała głowa po chwili jazdy.
Czy tam sobie pozwalałem więcej, opowiem tak.
O.
A poza tym tu mamy też auto klienta, nie? I tak jest inaczej.
No tak.
Ja tam miałem samochód do testów i już, no. To też inaczej, no. No tutaj wiesz, jeszcze jak panu powiadasz, że się boi jeździć i tak dalej, wiesz, a kupił coś. Wiesz, gdzieś tam o tym też, no gdzieś to wchodzi, nie? W głowę.
No tak, no.
Że człowiek sobie kupił marzenie, coś tam, a, a teraz Kunc wsiadł i tu będzie prędkości bił i, i upalał i coś, nie?
No dokładnie.
Dlatego jak wyjeżdżam na prostą, to sobie przycisnę, zobaczyć i tak dalej, nie? Ale przyjemny samochód. Ogólnie przyjemny. Jak nas, panie kliencie, oglądasz, to gratulujemy zakupu. Naprawdę
No.
fajny wóz.
Fajny, fajny ten konfig. Czarny ten.
Kolorystyka też, nie? Bo czasami jest taka kolorystyka, wiesz, że yy, wczoraj Marika oglądała jakiś samochód, bo Marika szuka M trzy.
Tak, tak. Mhm.
Jest, jest tak <laughs> najarana na M trzy, że w ogóle, wiesz, szok. I ci, ciśnie robotę swoją.
Ale jaki model?
<laughs> No chciałaby nawet, znaczy ten model, wiesz co, dwa tysiące siedemnaście osiemnaście, czyli poprzedni, nie?
Mhm.
No ten to nie, bo mówi też, no gdzie pół miliona za samochód, nawet w leasing, nie?
Mhm.
No ale też musisz dać dwieście pięćdziesiąt za poprzednika, no wiesz.
Mhm. To ta, takie tanie są M, M trójki?
No nieważne. Można kupić, jest za dwieście pięćdziesiąt ze Stradale na przykład, ta yy, Smurf.
To taniocha fest.
Tanio fest, nie?
Szczerze?
Szczerze? I dlatego jest najarana na ten samochód, nie? Właśnie na ten w ogóle.
No nie, no nie, no znamy samochód, no nie będziemy tu opowiadać, a też jest ją, wiesz, jest zadowolona, bo tam gruby był serwis robiony i skrzynia biegów i to i tamto, wiesz, wszystko porobione.
Podejrzane to jest. <laughs> Mhm. No tak. Nie no, ten samochód jest warty, kurde, uwagi.
On był za trzysta, tylko że widać już kogoś przycisnęło, nie, właściciela i za dwieście pięćdziesiąt jest wystawiona.
Aha.
W każdym razie i Marika tak sobie oglądała i porównywała inne na rynku i mówi, jak można sobie skonfigurować samochód tak, że go później nikt nie chce kupić. Chodzi o kolorystykę w środku, nie?
Mhm.
Bo są takie, nie? Wiesz.
Znaczy no...
Może ktoś nie miał też wyboru, akurat taki był, nie?
No nie wiem. No to też... No też... Po to masz opcję konfiguracji, żeby sobie pod siebie zrobić, a nie dla następnego właściciela, nie?
No tak, tak. No też nie myślisz o tym, że ten, no, tobie się podoba i możesz być zachwycony, nie?
Znaczy, no myślę, że wiele osób tak myśli, nie? No ale z drugiej strony jak konfigurujesz, to też ktoś chce po prostu skonfigurować pod siebie i nie patrzy, czy, czy to się będzie podobało znajomym, czy nie.
No właśnie. No ale dobra, no to wiesz, każdy inaczej na to patrzy, nie? Jest
Ale tutaj jestem w szoku, te fotele jakie są wygodne.
super.
No.
Naprawdę te fotele to jest petarda, no.
To podparcie na lędźwie.
Tak.
Kurde.
Petarda.
No.
Przyjemny samochód. Kurde, powiem ci tak, teraz jak już tak jadę, sobie pojeździłem, tak czy gada, że nie, a nie, nie, ale jakby miał, to by jeździł, nie?
Znaczy, bo ja też tak rozpatruję to w kategorii auta sportowego, nie? Że M, M i tak dalej, ale jakby tak przymknąć na to oko i po prostu uznać ten samochód za też za takiego wygodnego suwa, to też spełnia jakby te, te kryteria.
No, tak, oczywiście. Bo jest i wygodny, i szybki, nie?
No.
I te silniki też potrafią być oszczędne, jeśli chodzi o spalanie.
Mhm.
Wiesz? Także tak. No dobra, to co, wracamy, puszczamy test? Nie, nie wiem, czy puszczamy test, to tu będzie widać.
Nie, ja mogę teraz podejrzeć.
Zobacz, czy wszystko jest w porządku, nie? Ja nawet może tak...
No nie ma, nie ma błędów w silniku.
Nie ma błędów, tak? No dobra, no to słuchajcie, tym akcentem kończymy odcineczek. Mam nadzieję, że się podobał. Napiszcie, co myślicie o takim suwie w M C, takiej prawdziwej M C, bo wiadomo, ten M czterdzieści, tak samo są jedynki, M sto czterdzieści, tak?
Hm. No ale tu jest silnik serii S.
S, tu jest S, tu jest prawdziwa M K i wszystko, kierownica i tak dalej, no bo w tych M czterdzieści nie masz takiej kierownicy, nie masz też yy, gałki zmiany biegów takiej, nie?
Mhm. No tak, tak.
Jest zupełnie inaczej, także napiszcie w komentarzach, jesteśmy ciekawi, chętnie z wami podyskutujemy. Wracamy do warsztatu, tutaj jeszcze został tak naprawdę do zrobienia serwis olejowy z filtrem oleju i filtr kabinowy. I tak naprawdę tutaj z tym samochodem tyle. Tak naprawdę. czterdzieści dwa tysiące, w ogóle fajnie, bo on przy... A, on w ogóle przy trzydziestu tysiącach miał ostatnio robiony.
Mhm.
I I w ogóle ciekawostka. Miał robione świece też. Wszystko.
O.
Wszystko, wszystkie filtry, oleje, wszystkie, nie?
Mhm.
Dlatego teraz wymieniamy tylko filtr oleju, olej i kabinówkę.
Mhm.
Zgodnie z, po prostu z tym, co trzeba robić i tyle. No dobra, wszystkiego dobrego, cześć!